Na briefingu prasowym przed Narodowym Marszem Różańcowym jest ze mną kolega ze Stowarzyszenia Wiara i Rozum Maciej Kamiński, również inicjator Krucjaty Różańcowej za Ojczyznę pan Marcin Dybowski. Ja nazywam się Robert Bąkiewicz, jestem prezesem Stowarzyszenia Marsz Niepodległości oraz ROT Niepodległości. Proszę Państwa, chcieliśmy powiedzieć parę słów po to, po co my się tu dzisiaj spotkaliśmy, po co ta modlitwa. Ta modlitwa jest przede wszystkim skierowana po to, że chcielibyśmy wynagrodzić Bogu, Matce Bożej te grzechy profanacji, które miały miejsce na tak zwanych paradach równości w całej Polsce. Chcielibyśmy również modlić się za tych ludzi, którzy pobłądzili, którzy gdzieś w tym grzechu zatopieni całkowicie stracili również poczucie boskości, poczucie wyższych wartości. Tutaj będziemy w tej intencji również szli. Chcielibyśmy również pokazać, że nie kamieniami, a modlitwą za tych ludzi jesteśmy w stanie się zjednoczyć, jesteśmy w stanie Boga, Matkę Bożą przebłagać za te grzechy i znów, żeby nasz naród promieniował, nasz naród znów powstał z kolan, nasz naród dał również światu, Europie pewien sygnał do powrotu do wartości cywilizacji katolickiej, chrześcijańskiej, łacińskiej. Proszę bardzo, może tutaj kolega
Będziemy się także modlić za rządzących, będziemy modlić się także za opozycję, przypominając te słowa Pana Jezusa, które skierował do siostry Faustyny, świętej siostry Faustyny, której powiedział, że jeśli Polska okaże się wierna, wiemy, wierna Bogu, Krzyżowi, Ewangelii, to wtedy Polska będzie wywyższona w potędze i swojej świętości. Takiej Polski chcemy. Nie chcemy, by Polska powieliła te błędy bezbożnictwa wschodu i zachodu. Bardzo nam jest przykro tej ruinie cywilizacji łacińskiej, cywilizacji zachodniej w krajach dawniej chrześcijańskich. Nie chcemy tego dla Polski. Chcemy dla Polski właśnie takiej przyszłości, jaką Jezus Chrystus, Król Polski, Matka Najświętsza, Królowa Polski przewidzieli w jasnogórskich ślubach narodu. Warto o tym właśnie szczególnie powiedzieć teraz, kiedy wynoszony na ołtarze będzie Stefan Kardynał Wyszyński, prymas Polski. I trzeba powrócić z tych dziesięcioleci komunizmu i liberalizmu do korzeni. Polska powróci do swoich korzeni, odmawiając różaniec, pokutując, no i oczekując lepszej przyszłości.
Maciej Kamiński, Stowarzyszenie Wiara i Rozum.
Tak, dzień dobry. Ja chciałem tylko dopowiedzieć, że nie możemy prosić Boga o błogosławieństwo, o łaskę nawrócenia dla narodu polskiego, jeżeli najpierw nie przeprosimy Go za bluźnierstwa, które w sposób publiczny na tej ziemi dokonały się. Ponadto jako Królestwo Maryi mamy szczególne obowiązki wobec Matki Boskiej i obraza Maryi na jej ziemi, w jej królestwie no, ma szczególny jak gdyby wydźwięk, a co za tym idzie, szczególnie nas zobowiązuje do tego, żebyśmy dokonali pewnej ekspiacji. Na koniec tylko chciałbym dodać, że właśnie prymas kardynał August Hlond powiedział proroczo kiedyś, że Polska nie zwycięży bronią, tylko różańcem i wielką miłością bliźniego. Co niniejszym czynimy.
Ja chciałbym jeszcze kończąc tylko powiedzieć o tym, że ta inicjatywa nie jest inicjatywą polityczną, jest inicjatywą religijną, społeczną, skierowaną ku dobru naszej ojczyzny i w celu przeproszenia Boga za grzech. Dziękuję bardzo.
No i będzie tak co roku.
Tak, mam nadzieję, że będzie częściej, będziemy częściej się spotykali, będzie nas coraz więcej i zwyciężymy różańcem, zwyciężymy hedonizm, zepsucie, które po prostu masowo tutaj napływa do naszej ojczyzny, do Polski, z zachodu Europy, ale i ze wschodu. Dlatego idziemy dzisiaj pod sztandarami Boga, sprzeciwiamy się szatanowi, który chce zapanować na tym świecie.
Ja jeszcze dodać chciałbym, jeżeli chodzi o kwestię hierarchii, bo wystąpiliśmy do hierarchii o błogosławieństwo dla tego naszego marszu, ale ze względu na to, że on jest organizowany w tym roku spontanicznie, było za mało czasu, żeby hierarchia Polskiego Kościoła się w to włączyła, ale chciałbym tu zaznaczyć, że hierarchia w żaden sposób nie była przeciwko tej inicjatywie
Dziękuję bardzo.
No wręcz arcybiskup Jędraszewski przecież wzywa nas świeckich do takich działań.
i zdecydowanie, to znaczy, no nie wiemy, staraliśmy się przez 2 tygodnie jakoś skontaktować, na końcu okazało się, że to już tak blisko marszu było, że no dostaliśmy tylko informację, że nic z tego nie będzie.
No to należy się pytać archidiecezji, dlaczego nabrała wody w usta.
Dokładnie. Ale chciałem...
Na pewno nie jest tak, jak podejmuje to prasa, że nie mamy zgody, po prostu nie było konkretnej żadnej odpowiedzi. Mam nadzieję, że po dzisiejszym Narodowym Marszu Różańcowym kolejne tutaj edycje tego marszu będą popierane przez władze duchowne. Trzeba powiedzieć tutaj, że są z nami również dzisiaj tutaj duchowni na tym marszu. To nie jest tak,
Ksiądz Stanisław Małkowski, ksiądz Kneblewski z Bydgoszczy, inni księża także.
ksiądz Kneblewski, inni księża. Tak, jest nas tutaj wielu. Myślę, że to jest dobry znak na przyszłość.
Tak, i ja chciałem tylko dopowiedzieć jeszcze jedną rzecz, że w tym roku zamierzamy do Komisji Episkopatu Polski złożyć projekt marszu na przyszły rok, tak żeby cały Kościół Polski w przyszłym roku wziął w tym.
Poza tym
Dziękuję.